Zbliża się lato, czy nadal przeszkadza Ci owłosienie na ciele? Niedawno znajomy użył tego urządzenia do depilacji pulsacyjnej, a efekt był bardzo oczywisty. Tylko trzy minuty, bezbolesne usuwanie włosów. Kompaktowy, przenośny Depilate, łatwy w obsłudze, dostępny dla całego ciała. To urządzenie do depilacji wykorzystuje najnowszą technologię światła pulsacyjnego I P L, która jest dziesięć razy bardziej wydajna niż laser i jest całkowicie bezbolesna. Jest bardzo wygodne w użyciu. Możesz usuwać włosy podczas zamiatania mieszków włosowych i możesz oczyścić wszystkie kończyny i pachy w dwadzieścia minut. Jest bardzo delikatny i może być stosowany na wszystkich częściach ciała, nawet delikatnych częściach, takich jak usta i bikini, bez podrażnień. Kluczem jest to, że po użyciu można trwale usunąć włosy. Nie musisz wydawać wysokiej ceny, aby udać się do szpitala. Możesz to zrobić w domu bez żadnego wstydu. Pierwszych stu klientów może skorzystać z pięćdziesięciu procent zniżki, bezpłatnej wersji próbnej i przemyślanej obsługi posprzedażnej, gwarantowana jakość z dożywotnią gwarancją. Jeśli nie będziesz zadowolony w ciągu czternastu dni od otrzymania, możesz cieszyć się bezpłatnym zwrotem. Nie wahaj się i złóż zamówienie już teraz, jeśli będziesz zwlekać, naprawdę przegapisz okazję.